Cześć kochani, jak dzisiaj widzicie, to mnie nie widzicie. Ja się witam z Wami z drugiej strony aparatu, ale witam się z Wami tłusto, jak na tłusty czwartek przystało. I mam nadzieję, że jedliście już jakieś pyszne pączki albo inne pyszne rzeczy tłuste. Dla mnie tłusty czwartek to nie tylko pączki, na przykład kebab jest jak najbardziej tutaj na miejscu. Ale nie o tym dzisiaj. Dajcie znać jeszcze, o, to jeszcze muszę powiedzieć, ile zjedliście pączków i czy macie jakieś rekordy na swoim koncie. Ja nie mam, ale już dzisiaj pączka pochłonęłam i dwa albo trzy rogaliki, a nie liczę. <laughs> Powiem Wam, że tak. Dzisiaj głównym tematem tego filmiku nie są pączki, a zakupy. Pokażę Wam kilka rzeczy, które przyszło mi ostatnio z AliExpress. Wiecie, że na AliExpress zamawiając długo się czeka, natomiast już chcę Wam pokazać to, co mi przyszło oraz świeżuteńką paczkę dosłownie sprzed kilku godzin z Lidla. Nie ma tam dużo rzeczy, ale dzięki temu, że zobaczycie może je na, jakby natychmiast po przyjściu paczki, będziecie mogli sami, e, sami coś zakupić. Więc zaczynajmy. Pierwszą rzeczą, jaką Wam już tutaj pokazuję, są kolczyki. Są kolczyki, e, takie drobniutkie kolczyki, gwiazdeczki. Kolczyki, e, które miały jeszcze taką dłuższą przedłużkę, natomiast wiecie, one wisiały. Natomiast ona mi się w ogóle nie podobała e, i zrobiłam z nich takie krótkie kolczyki. One kosztowały niecałe trzy złote, więc fajnie, ładnie się prezentują na uchu. Myślę, że właśnie do filmików czy do e, jakieś wyjścia, jakieś okazje będą bardzo fajne. I jeszcze mam jedne kolczyki, moi drodzy. Już je tutaj rozpakuję z Wami. To są kolczyki. Uśmiejecie się. Albo nie. Wiecie, że jestem freakiem świątecznym. Hop. To są kolczyki świąteczne. Iście świąteczne. Takie słodkie, cukrowe. Sfokusujesz się? Słodkie, cukrowe laseczki. Jest. I one kosztowały również niecałe trzy złote. Kolejną rzeczą są opaski. Mam tu dwie opaski. W jednej już widzieliście mnie w wczorajszym vlogu. Jest to taka opaska z tym tutaj węzłem, modna już myślę od zeszłej jesieni, czy też wiosny, poprawcie mnie, jeśli się mylę. Ona jest w kolorze czarnym. Na różnych butikach instagramowych oraz na jakichś tam stronach internetowych polskich te rzeczy można kupić właśnie takie jak opaski tego typu trzydzieści czterdzieści złotych, drożej niż one są na AliEx, na AliEx, na AliExpress, bo Allegro chciałam powiedzieć, na Allegro też są drogie. Na AliExpress ja za nim zapłaciłam sześć pięćdziesiąt. Jest bardzo fajnie wykonana, jest bardzo ładna.
I tu mam jeszcze coś zapakowanego. To jest w ogóle sztos. To jest opaska perełkowa. Zobaczcie, z takich perełeczek wykonana. Opaska, która kosztowała mnie złoty osiemdziesiąt, nawet niecałe. E, ona nie jest, wiecie, do tego, żeby złapać te włosy i mocno je trzymać, ale jest e, świetną dekoracją i pełni świetną funkcję takiego dopełnienia na włosach. Moim zdaniem będzie to genialne, właśnie takie dopełnienie fryzury. Prezentuje się bardzo, bardzo ładnie. Teraz dopiero w kamerze tak patrzę, jakie moje ręce są po prostu suche. To przez te ostatnie wiatry muszę je dobrze nawilżyć. No i ostatnimi rzeczami są case'y. Mam tutaj dwa case'y. Case'y, które kosztowały chyba ten coś około pięciu złotych, a ten siedmiu. I te case'y są bardzo fajnie wykonane. Ja mogę je Wam polecić. Natomiast ten jest dosyć, dosyć sztywny i nie obraca się ten brokat. Niektórzy jak łapią właśnie mój telefon, to myślą, że będzie się zaraz przesypał, ale on jest nieruchomy. Jest tak wklejony tutaj właśnie w to etui. Bardzo fajna rzecz. No i coś dla dzieciaków. Kupiłam właśnie takie puzzle właśnie wciskane na takich malutkich rączkach. I te puzzle kosztowały coś koło sześciu złotych. Kupiłam dwie sztuki, jedno już moje dziecko rozbebeszyło i się nimi bawi. Oczywiście bawi się inaczej niż to jest przeznaczone, ale się bawi. I myślę, że też fajna rzecz. Czy coś jeszcze z AliExpress? Z AliExpress już wszystko. Zaraz przychodzę do Was z Lidlem. I tu mam, moi kochani, Lidla. Z Lidla mam dwa kombinezony takie do, do spania. To są, wiecie, jako piżamka, ale to jest e, taki po prostu takie onesie w kolorze różowym i w kolorze szarym. Dwie piżamy męskie, takie same. Kombinezon dla młodego taki granatowy i takie onesie e, szare, trochę takie zimowe, świąteczne. I zaraz Wam rozpakuję te kombinezony i Wam pokażę. I powiem trochę też o cenach, bo ceny są kosmiczne. Pierwszą rzeczą, jaką Wam pokażę, są te onesie damskie. One są wykonane, jak widzicie, z takiego polarku, bardzo miłego. Kaptury mają mm, polarowe i takie misiowate, są bardzo długie. Ten różowy jest tutaj przeciągnięty właśnie taką, takim paskiem, ten szary tego nie ma. Są to rozmiary M. Już Wam pokazuję rozmiarówkę. I, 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 i. Oj. S. Bardzo ładnie wykonane, z dbałością o takie detale, jak na przykład uroczy, uroczy e, suwaczek.
I moi drodzy, cena, najważniejsze, one kosztowały siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć z prawie pięćdziesięciu złotych. Także naprawdę bardzo, bardzo fajna rzecz. Przechodzę do następnej. I tu mamy piżamkę. Wybaczcie, że to jest pogniecione, natomiast wiecie, to dopiero przyszło. To jest rozmiar L. Ona jest wykonana z takiego miłego, takiego delikatnie pluszowego materiału. Spodnie są w kratkę. I mają ściągacz. Myślę, że to nie jest piżama, wiecie, dla dwudziestolatka, ale jest to bardzo fajny prezent. Ja tak właśnie w tym celu to kupiłam. Jest tego koszt e, trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć z trzydziestu pięciu złotych, więc śmieszna cena, można powiedzieć, za taką piżamę dwuczęściową, bardzo ciepłą, miłą, e, także do jakiegoś taty czy dziadka. Śmiało, śmiało, śmiało polecam. Bardzo, bardzo fajna piżamka. I pokażę Wam teraz rzeczy dla młodego. I tu zobaczcie straszną rozbieżność. To są dwie rzeczy w tym samym rozmiarze. Spoko, co? Natomiast tutaj to się wywija. Można zawinąć dziecku stópkę, aby nie zmarzło, lub po prostu wywinąć e, i zrobić krótsze te spodenki, bo tu jest gumka w środku. I tak samo jest z rękawkami. I one też były w jakichś naprawdę y, śmiesznych cenach. Oczywiście wszystkie rzeczy, które znajdę, Wam podlinkuję. To są e, ceny rzędu dwudziestu, siedemnastu złotych. Myślę, że coś koło tego. I są fajne, tak wiecie. Główny zamiar e, zamawiając to miałam taki, że będzie sobie po prostu śmigał w tym po domu czy, czy do dziadków. Szybko do samochodu, fajna, bardzo fajna rzecz. A tutaj to na podwórko jak najbardziej można to zedrzeć. Także super, super. I jest suwak do samego, do samego końca. Tak. A tutaj suwaczek jest do, wiecie, do, do miejsca właśnie tego strategicznego. <laughs> Bardzo fajne rzeczy. Za to wszystko zapłaciłam dziewięćdziesiąt trzy złote. Za dwie piżamy męskie, dwa te onesie właśnie damskie i dwie y, piżamy. To nie piżama, dwa kombinezony dziece, dziecięce. Wiem, że jest dużo innych ciekawych rzeczy. Mi nic konkretnego takiego nie było potrzebne. Skupiłam się stricte na piżamach, na takim właśnie rzeczach do pochodzenia po domu w takie zimne dni. Myślę, że teraz dlatego to jest wszystko w wyprzedaży, ponieważ nadchodzi wiosna. Natomiast w ogóle mi to nie przeszkadza. Cieszę się, że dorwałam to za parę złotych. I to onesie damskie mi się najbardziej podoba. Dajcie znać, czy Wam się podoba. Tak jak mówię, podlinkuję Wam, żebyście mogli lepiej zobaczyć prezentację. Mam nadzieję, że Wam się ten filmik przyda. Może skoczycie sobie Do Lidla <laughs> online i coś podpatrzycie, bo tam są różne rzeczy w promocji, także zapraszam. Ja się z Wami teraz, kochani, żegnam. Życzę Wam w dalszym ciągu, bo jeszcze jest cały czas tłusty czwartek, obżarstwa na maksa i do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem. Pa, kochani.